Witam Was bardzo serdecznie we wrześniowym omówieniu mangowych nowości, gdzie mamy zrównoważone zapowiedzi gatunków, w tym jedną bardzo popularną serię. Sprzątacze z firmy Sweepers to specjaliści od porządkowania miejsc, w których znaleziono ciała zmarłych. Kiedy Hirayuki spotyka jednego z nich w mieszkaniu tragicznie zmarłego brata, coś w tej niecodziennej profesji wzbudza jego zainteresowanie. Keita Kutanai jest dziennikarzem, który zajmuje się reportażami dotyczącymi pracy w seks biznesie. Do swojego pierwszego artykułu o gejowej odsłonie tego biznesu wybiera Hiromu, najbardziej popularnego pracownika jednego z klubów. Kutani bywał już w wielu lokalach w Kabukicho, jednak nigdy nie odwiedzał gejowskiego klubu. Hiromu jednak okazuje się bardzo przyjazny i uroczy, dzięki czemu sprawia, że racjonalność i stres Kutaniego ulatuje, a mężczyźni spędzają ze sobą całą noc. Chociaż dziennikarz wyznaje zasadę, że nigdy nie odwiedza drugi raz klubu, o którym napisał artykuł, nie jest w stanie zapomnieć o Hiromu. Po pewnym czasie Kutani przyjmuje zlecenie od redaktora naczelnego na udział w badaniu, podczas którego ma zamieszkać z nieznajomym na kilka miesięcy. Gdy pojawia się na miejscu, jego partnerem okazuje się Hiromu. Dwie niedostępne od jakiegoś czasu serie, Deadman Wonderland oraz Zerowa Maria i Puste Pudełko, znowu trafią do sprzedaży, jednakże tylko w druku na życzenie, także trzeba się śpieszyć. Drużyna pod przywództwem Lajosa przekonuje się, że dla poszukiwaczy przygód najbardziej liczy się pełny żołądek. Osłabieni głodem bohaterowie zostają pokonani przez czerwonego smoka, który w dodatku pożera siostrę Lajosa. Choć jeszcze jest szansa przywrócić ją do życia, to aby dotrzeć do niej na czas, będą musieli nauczyć się wykorzystywać do gotowania żyjące w lochach potwory. W tym wypadku warto wspomnieć, że Dungeon Meshi ma swoją serię TV na Netflixie. W październiku Waneko przekaże w nasze ręce 25 nowych tomików. Premierę ma pierwszy tom Bungo Stray Dogs Bezpańscy Literaci Dazai Chuya 15 lat. Lato, którego nie znałam z tobą, czyli zupełnie nowa historia Girls Love. Dwie jednotomówki, tajemnicza historia wyspy Panoram oraz dziwne opowieści konserwatora z Karukai oraz ostatnie tomy dwóch serii, Kwiatów Zła i Dr. Stone. Kwiaty Zła już do mnie idą.
Studio JG zaserwuje nam 20 tomy, to oznacza mniej od waneko. Czyżbyśmy doświadczyli zamiany miejscami na pozycji lidera w największej ilości wydawanych tomów w miesiącu? Kotori natomiast wyda w październiku 4 tomiki, w tym kończy się My Genderless Boyfriend na 5. tomie. JP wjeżdża z 7 tomami, jednocześnie mamy tu do czynienia z jedną premierą, Zatracenie od Junjiego Ito. Na sam koniec Dango, które tym razem wydaje 4 tomiki. Dajcie znać, co zamierzacie kupić. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć.